Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na analizę pary Bitcoin do złotówki. Dzisiaj jest środa, 27 maja 2020 roku. Analizę przeprowadzimy standardowo na interwale dziennym. Wykres jest świecowy, na nim zaznaczyłem, jak widzicie, obecny najbardziej możliwy scenariusz rynkowy. Jest on zaznaczony za pomocą właśnie tych tutaj strzałek. No i widać od razu, że mamy tutaj do czynienia z ważnym poziomem. W zasadzie cena jest już bardzo blisko niego. Mowa oczywiście o zaznaczonym tą niebieską strzałką poziomie wsparcia na 35 401. Wczoraj mieliśmy nawet takie lekkie niedociągnięcie, gdyż dołek był na 35 800, brakło w zasadzie 400 zł niecałych, żeby ten poziom był znowu testowany. Dlaczego ten poziom jest ważny, to już mówiłem parę razy. Przede wszystkim dlatego, że jest to ostatni tak naprawdę poziom wsparcia, który był już testowany i który cena rozpoznała i kilka razy się od niego odbiła. Tak więc jeżeli historia ma się powtarzać i znowu ma być odbicie od tego poziomu, to jest właśnie ten scenariusz, który nam na to wskazuje. To czyli dociągnięcie do 35 400 i odbicie od niego w kierunku właśnie szczytów, no naszego tutaj czerwonego prostokąta, dobrze wszystkim znanego z tego wykresu. Oczywiście drugi scenariusz, nieco mniej optymistyczny, zakłada przebicie tego poziomu. No i oczywiście w tym momencie lecimy na 33 349, to jest kolejny poziom wsparcia, który nie był testowany po jego wybiciu. No i oczywiście kolejny z tej takiej trójcy największych, najbardziej istotnych, w zasadzie może nie największych, ale najbardziej istotnych poziomów, to jest 31 977. Powoli, ale skutecznie, jak widzicie, cena jest spychana coraz niżej. Zauważcie, że tutaj te zepchnięcia ceny powodują jakieś wzrosty, ale te wzrosty mają bardzo mały zakres. Następuje znowu zepchnięcie ceny niżej, bardzo mały zakres wzrostów, zepchnięcie ceny niżej i znowu szykuje nam się prawdopodobnie bardzo mały zakres wzrostów, jeżeli w ogóle będą takie wzrosty korekcyjne dzisiaj wykonane na Bitcoinie. No i oczywiście tutaj ten schemat spychania ceny jest po prostu bardzo, bardzo widoczny. To jest druga sprawa. Trzecia sprawa, oczywiście linie trendu. Niebieska już została dawno wybita. Pierwszy kiepski znak dla byków, aczkolwiek to jeszcze nie jest tak źle, ponieważ cały czas ta linia jest tak stromo nachylona, że jej wybicie może wskazywać na to, że mamy do czynienia jeszcze z korektą spadkową. Natomiast wybicie tej linii trendu pomocniczej, linii brązowej powiedzmy, czy też złotej, no już wskazuje na to, że coś innego niż korekta może dotyczyć tego właśnie ruchu spadkowego, że to może być zalążek i raczej większych, powiedzmy tutaj, spadków. Jakkolwiek by na to nie patrzeć, musimy zdać sobie sprawę z tego, że rajd wzrostowy po halvingu, a właściwie przed halvingiem, to było ostatni poziom szczytu 42 300, to był ten poziom zrobiony. Od tamtego czasu, 7 maja, nie było nowego szczytu zrobionego, a mamy już praktycznie końcówkę tego miesiąca. No i nadal nie widać specjalnie żadnych entuzjastycznych wzrostów na Bitcoinie. Wręcz przeciwnie, zbliżamy się do bardzo ważnych poziomów wsparcia. Zobaczymy, który z tych dwóch scenariuszy zostanie przez rynek rozegrany. Spójrzmy jeszcze tylko na RSI. Jak widzicie, ono ma wartość 44,94, czyli jest już poniżej poziomu 50, czyli tego neutralnego. Jest już oczywiście w tym momencie na takim terytorium raczej negatywnym. No to znaczy, że rynek kontrolują niedźwiedzie. Tak, rynek kontroluje strona podażowa, która, jak widzicie tutaj na wykresie, spycha cenę coraz niżej. Zostało jeszcze trochę miejsca na spadki. Zostało jeszcze trochę miejsca do tego, żeby RSI osiągnęło poziom 30 albo nawet 20 punktów w przypadku ekstremalnego wyprzedania rynkowego. No i oczywiście to będą poziomy sygnalizujące, że jest tutaj już cena Bitcoina dosyć mocno wyprzedana, Bitcoin jest tani, no i można teraz zaczynać jakąś większą korektę wzrostową albo też ponowić trend wzrostowy. To by mniej więcej korespondowało właśnie tutaj z tymi trzema poziomami wsparcia, które wymieniłem na początku. No i oczywiście dlatego one są jak najbardziej do obserwacji w ciągu tego tygodnia. Zobaczymy, jak zostaną rozegrane przez uczestników rynku. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam oczywiście na kolejne analizy. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.